Witam Państwa w krainie kwitnącej wiśni. A jestem w parku i oto zakwitła wiśnia, wiśnia japońska. Jest bardzo piękna. Prawda, że piękna? Jakżeż pięknie jest móc podziwiać kwitnącą wiśnię. Być w krainie kwitnącej wiśni, przespacerować się wokół niej. A! Sama radocha. Tu są jeszcze wisienki, które nie zakwitły, a tam jest w oddali wisienka, która już zakwitła i my zaraz do niej podejdziemy. O, a widać z tyłu. Oddalamy się od jednej kwitnącej wiśni. Idziemy do drugiej. No pięknie po prostu jest. Pięknie, wspaniale. O. I znów jesteśmy przy kwitnącej wiśni. Pozdrawiam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Bez maski, bez rękawiczek. Buźka, pa!